Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak odblokować kogoś na Tik Tok. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby odblokować kogoś na Tik Tok, musimy przede wszystkim uruchomić tą aplikację w telefonie. Następnie klikamy w prawym dolnym rogu ikonę z podpisem Ja. Tutaj wyświetli się Wasz profil. Teraz klikamy w prawym górnym rogu ikonę z trzema kropkami, a następnie klikamy zakładkę Prywatność i bezpieczeństwo. I teraz musimy przesunąć tą stronę na sam dół i kliknąć w zakładkę ostatnią na samym dole Zablokowane konta. Klikamy tutaj. No i w tym miejscu wyświetlą Wam się wszystkie zablokowane osoby przez Wasz profil. Teraz, żeby daną osobę odblokować, klikamy po prawej stronie ten przycisk Odblokuj. I jak widzicie, dany użytkownik, dana osoba została odblokowana. Warto jeszcze wspomnieć, gdybyście po odblokowaniu takiej osoby zmienili zdanie i chcielibyście ponownie tą osobę zablokować, to właśnie z tego poziomu jest to możliwe. Wówczas klikamy tą belkę, która się świeci na czerwono, ponownie zablokuj. Tu jeszcze krótki komunikat ostrzegawczy. Klikamy potwierdź. No i w tym momencie ponownie zablokowałem danego użytkownika. Więc w ten sposób możecie odblokować kogoś na Tik Tok. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!